Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Krzysztof Mendelewski zwycięstwie nad dużo bardziej doświadczonym przeciwnikiem, jednogłośną decyzją sędziów. Czy taki był plan na walkę?
Plan był trochę inny. Liczyliśmy, że będę częściej go obalał, że uda mi się go skontrolować w parterze. No, Mateusz konsekwentnie wstawał cały czas. Ma widać opanowane wstawanie. No, umęczyło mnie to strasznie, no bo musiałem dużo właśnie siły włożyć w te obalenia, sprowadzenia. Ale on też po pierwszej rundzie już ten gaz stracił. W stójce wymiany, myślę, wyrównane. Bardzo dynamicznie był Mateusz, trafiał, ja też trafiałem. Myślę, że walka mogła się podobać, no bo było dużo wymiana. Dużo się działo, zmiany płaszczyzny. No, wygrałem dzięki obaleniom, kontroli. Taki był plan. To ja miałem dominować w parterze, on był niebezpieczny w stójce. No i tą drugą rundę na pewno ukradł mi w tej stójce, trochę zabrakło gazu. No ale na szczęście w trzeciej rundzie już ja przejąłem inicjatywę. Wiedziałem, że potrzebuję tej trzeciej rundy. Nie wiedziałem, jak była sędziowana druga. No i udało się fajnie.
Bardzo zacięty pojedynek. Powiedz, w trzeciej rundzie twój przeciwnik próbował skończenia balachą. Czy czułeś to w ogóle? Czy nie zrobiło to na tobie żadnego wrażenia? Czy było blisko, daleko?
Ta balaszka była na pograniczu, gdzieś tam łokieć już wyszedł. Też czułem, że nie ma siły, to było chyba 30 sekund przed końcem walki. Nie było opcji, żebym to klepnął, nawet jakby dobrze miał. <laughs> Także brawo za pomysł, jednak no, trochę brakowało.
W tej drugiej rundzie wspomniałeś, troszeczkę ukradł ci tam punkty. Jak oceniasz, co tam się stało? Czym cię zaskoczył, że udało mu się w tej drugiej rundzie jednak przewagę zyskać?
Myślę, że w przerwie szybciej się zregenerował, że jednak mniej więcej kosztowały te obalenia. No i gdzieś zdobył przewagę właśnie szybkości i wykorzystał to w drugiej rundzie. Musiałem w trzeciej znowu wrzucić swój gameplan, trochę złapać swój rytm, no i fajnie, że się udało.
Złapać ten rytm w trzeciej rundzie trudno było? Było trudno złapać ten rytm w trzeciej rundzie.
No to było klinczować, obalać, kontrolować, tam szukać ciosów, no i umęczać przeciwnika przede wszystkim.
Mówiłeś wczoraj o tym dość spokojnie podchodząc do tego dzisiejszego wydarzenia. Wspominałeś o tej walce tutaj, o tym, że masz ten pomysł. Powiedziałeś, że plan został zrealizowany, ale nie do końca wszystko tak poszło jak trzeba. Gdzie tam jakiś błąd wystąpił?
No ta stójka trochę dziurawa, ręce opadły, musiałem więcej unikać balansem, no ale przez to narażałem się na ciosy, no i Mateusz to wykorzystał.
Jak teraz widzisz swoją dalszą przyszłość w Babilonie? Tutaj pewnie będziesz toczył swoje pojedynki, czy może jakiś inny gdzieś ewentualnie jest plan?
Czekam tak naprawdę na propozycję, nie mam dalszych planów. Nikt mi też nie przedstawił jakiejś ścieżki dalszej kariery, ale myślę, że z Arturem Gwoździem to już to dogadamy i na pewno jakieś fajne wyzwanie mi postawi.
Jeśli chodzi o ten pojedynek, jeśli chodzi o twoich rywali dotychczasowych, najtrudniejsza to była walka i najtrudniejszy przeciwnik do tej pory w tej twojej przygodzie z MMA?
Myślę, że tak. Był to najtrudniejszy pojedynek. Kiedyś walczyłem jeszcze z mocnym Sultanem Saakaszwilim, też bardzo groźnym w stójce, ale tam jednak udało mi się kompletnie narzucić mój styl, wciągać, obalać. No i wtedy wygrałem. Tutaj jednak rzeczywiście był to najtrudniejszy pojedynek.
To co, teraz jeszcze pewnie chwila przerwy, trochę odpoczynku, ale nad stójką trzeba będzie trochę popracować.
Tak, zdecydowanie. No i myślę, że tlenowo muszę popracować.
To czekamy na twój powrót po tlenowej pracy i po pracy nad stójką.
Dokładnie, na pewno wrócę lepszy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie.